Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was tym razem nie w kolejnej środowej aktualizacji, a w odcinku, w którym będziemy sobie oceniać gry na Robloxie o tematyce Star Stable. Więc zaczynajmy! Także tak, nasze gry będziemy oceniać pod względem graficznym oraz rozgrywki. Mam nadzieję, że znajdzie się tam jakaś perełka, która faktycznie będzie może chociaż troszkę podobna do naszego Sso. I co, jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, to proszę coś zostawić po sobie, bo naprawdę daje mi to bardzo, bardzo dużą motywację. I przechodźmy do Robloxa. Także jak już widzicie, jesteśmy w Robloxie i wyszukajmy sobie Star Stable. I mamy tutaj, jak widzicie, dosyć sporo gier, także raczej sobie wszystkie teraz ocenimy. Tutaj, jak widzicie, jest chyba jedna z najpopularniejszych, więc ją sobie zostawmy na koniec, bo jestem ciekawa, jak ona będzie faktycznie wyglądać i czy będzie w ogóle podobna do naszego Star Stable. I przejdźmy do jakichś mniej popularnych. Bardzo jestem ciekawa, jak to wszystko będzie w ogóle wyglądać. Więc tak, wejdźmy sobie na początku na tą grę. Jest ona zrobiona przez Marit 538. Graj w Star Stable w Robloxie. Baw się dobrze. No dobrze, zobaczmy, czy będziemy się bawić dobrze. Ma 334 tysiące wizyt. To dosyć sporo chyba, tak mi się wydaje. Okej, jesteśmy na miejscu. Zdecydowanie nie przypomina to Star Stable, ale wygląda to dosyć ciekawie. Widzę, że mamy tutaj jakąś fontannę i możemy się przebrać za <laughs> jednorożca. Jest tutaj dosyć dużo opcji, nie wiem, od której zacząć. Możemy mieć skrzydła, nie możemy na nich latać. Mamy tutaj przynajmniej jakieś konie i mamy tutaj... Nie mam pojęcia, jak on się nazywał, ale on był z... Wytresować smoka? Tak to się nazywało? Gra jest taka randomowa, nie? I co tu robi nagle... <laughs> Co to robi nagle kaczka? Pójść do VIP-a. Mogę być VIP? Chyba nie mogę. Kurczaczki, a już myślałam, nie? Co to jest? <laughs> Co się dzieje, koniu? Koniu, co się dzieje? Ale co to się dzieje w ogóle? Czemu to jest jakiś jednorożec, który ma... Co się stało temu jednorożcowi? To to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Mamy to! Działa! No powiem wam, tu się dzieje tak dużo i co tam robi jakieś takie, nie wiem, lodowe drzewo. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, oceniam ją takie 6 na 10, a graficznie to <laughs> może się nie wypowiadajmy na ten temat. Przechodzimy sobie do drugiej gry, która również się nazywa Star Stable, no wow, tylko że ona ma już tutaj grafikę... A nie, to też miała grafikę ze Star Stable, okej. Ta ma grafiki ze Star Stable. Tu jest jakiś koń i tu jest ekran ładowania.
Piękna gra z końmi, a autorką jest Snow Queen 0121. To takie budynki w miarę ciekawsze, chociaż dalej nie wiem, co to ma wspólnego ze Star Stable, ale mamy tutaj pochodnie, latarkę, skrzydła, kolejne skrzydła, o, którymi możemy latać. O, nawet mają animacje, kurczaczki. Mamy dom, który ma jakieś dziwne okna. Co to robi pies? Boże, przestraszyłam się, nie? Już myślałam, że to jest jakaś zła postać. Jakiś pokój streamerski. <laughs> Co to jest? No to nic za bardzo ciekawego. Bardzo zbugowany jest ten dom. Dalej widzę, możemy sobie w ogóle polecimy, co? Dalej widzę fontannę. Fontanna jest w Star Stable, <laughs> w farmie Steve'a. Kim ty jesteś? Siema. Jest tu jakiś typ, który je sobie pączka. Okej. I mamy tam stajnię. Ciekawe, czy są konie w ogóle. Są konie, moi drodzy. Są konie. Zdecydowanie koń ten nie ma żadnych animacji. O co chodzi? Kto takie coś tworzy w ogóle? Ja nie wiem. Oceniam 2 na 10. Nie wiem, co my mamy tutaj robić, tak szczerze mówiąc. A graficznie jest lepiej niż tamta. Nie mam pojęcia, czy na przykład ten domek jest autorski. Chociaż jest zbugowany, więc jestem w stanie w to uwierzyć, że może być autorski. 8 na 10, bo wiecie, nie jest najgorzej, nie? Idziemy dalej, moi drodzy, bo mamy jeszcze dużo gier przed sobą. Widzę w ogóle, że ktoś w te gry gra i jestem bardzo ciekawa, kto w takie gry gra. W gry gra, prócz mnie na przykład. <laughs> Więc tak, mamy tutaj Star Stable Horse Ride Free Riding. Czyli może mamy konie, te konie mogą mieć dzieci i mamy uczyć te konie. Zobaczymy. Autorem jest Minion Hugs Mama. O kurczeczki. I przestraszyłam się, że to jest jakiś gracz i on tak czeka i stoi. Co to jest? Czemu moja postać się sama rusza? Co się dzieje? Mamy tutaj jakąś łąkę. Tutaj jakiś pomnik, przy którym się kłania koń. Tutaj królową śniegu. Mamy tutaj traktor. <laughs> Co to robi traktor nagle? Nie mam pojęcia, co to jest za gra. Halo. Czy my możemy się jakoś... Chyba nie możemy jeździć na tych koniach. Co się stało? Koleżanko, <laughs> coś ci wypadło. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, to co ja mam tu robić? Nie mam nic do roboty. Oceniam rozgrywkę jako 1 na 10. Nie ma tu nic do roboty, moi drodzy. Nic. Co my tu mamy zrobić? Nawet nie możemy sobie pojeździć. Pora na następną grę. Tak, witamy w Golden Star Stable, Star Horse Stable. Możesz tutaj mieć konia, roleplayować, skakać i więcej. Jakieś takie rzeczy. Nie będziemy tego czytać, <laughs> gramy od razu. Mamy tutaj podwózkę. Mamy tutaj auto, którym możemy jeździć!
Żarty sobie robicie, dobra! To po co są konie w tej grze? Dobra! Niesamowite jest ta gra, nie? Ja już daję rozgrywce 10 na 10. Miejsce samo w sobie jest bardzo ładne, bardzo ładnie. O! Możemy... O! Upsi. Ej, no powiem wam, ta gra jest jak na razie najlepiej zrobiona. Znaczy dalej ma to mało wspólnego z Sso. <laughs> Ale wiecie. No, zdecydowanie jest to gra, w której można najwięcej robić i mają na przykład kaczki, a to się ceni. To się ceni, słuchajcie, w takich grach. Przywitajcie kaczkę. <laughs> To jest najlepsza gra na Robloxie, nie od dzisiaj. <gasps> Co się stało? Co? Gdzie ja jestem? Dzieło. To jest dzieło tworzenia gier. <laughs> Powiem wam tak, wspaniała gra, rozgrywka 10 na 10, grafika 10 na 10. Uważam, że ta gra po prostu wygrała wszystko. Mamy następną grę, czyli Sso, Star Stable Online on Roblox, czyli reklamują to jako Star Stable, więc ja biorę to jako Star Stable. Czemu to... <laughs> Ej, bo to się znowu tak... O co chodzi z tymi końmi? Czemu nasza postać tak dziwnie siedzi? Co tu się dzieje? Co to jest? Co tu się dzieje? Co się z tym koniem dzieje? Kochani, co się z tym koniem dzieje? Jest to lekko straszne, nie powiem, że nie. Oj, koń oczywiście nie może... Koń mi się przewrócił, nie do pomocy. <laughs> Nie! Ej, to jest... To jest... Halo! Nie! Nie! Co to jest? Mapa Jorvik. I czemu tam jest jakiś dom, do którego nawet nie możemy pojechać? Oceniam ją w skali rozgrywki 3 na 10, w skali grafiki 4 na 10. <laughs> Tak bym to oceniła. Zostało nam jeszcze parę gier, jeżeli chodzi o Star Stable, które są właśnie reklamowane jako Star Stable. I myślę, że możemy zrobić sobie z tego całą serię, że będziemy właśnie testować gry o koniach. Generalnie wszystkie gry o koniach, nawet te znane, nawet te mniej znane. Także przejdźmy sobie teraz do chyba jednej z najpopularniejszych wersji właśnie Star Stable na Robloxie. Jeżeli będziecie chcieli następny odcinek, w którym będę testować na przykład tą grę, tą grę, czy nie wiem, tą grę, tą grę i tą grę, generalnie wszystkie, które mi się nasuną, to proszę zostawcie komentarz, napiszcie, czy taka seria Wam się podoba. Okej, no słuchajcie, mamy tutaj faktycznie Star Stable. W sensie, no wiecie, jest Moorland, mamy nawet tutaj, no trochę koślawe, <laughs> ale nawet mamy interfejs z telefonem. Także ciekawe, ciekawe. Witaj w Star Stable. To jest czas, abyś skustomizował swojego konia.
Kliknij na przyciski, aby skustomizować. Nie wiem, czy to działa, chyba nie. Oho, ktoś dołączył. Okej. Mamy Justina nawet, co jest? Cześć, ty musisz być Eleanor, jestem Justin. Bardzo miło mi Cię powitać w Star Stable, w Moorland. Mój ojciec Thomas i ja razem mamy tą stajnię. Czy nie jest fantastyczna? Teraz rzeczy przybierają bardzo złego obrotu, bo z wielkiej korporacji Get Mr. Campbell robi coś bardzo złego i generalnie, żeby tam źle zaszkodzić tej ich farmie, stajni. Nadal myślimy nad sposobem, aby go zatrzymać. Ale zapomnij o tym, jesteś nowa, więc nie chcę jakby zepsuć ci zabawy. Tutaj jest twój koń, który będzie twoim koniem tego lata. Rozmawiaj z Mają, kiedy skończysz, bo myślę, że ona wie, gdzie jest Jenna i coś tam, coś tam. O, nawet mamy... Ej, co jest? Nawet mamy zadanie jak w Star Stable. Okej. Okej. Słuchajcie, mamy Justina, mamy normalnie... No to jest normalnie fabuła Star Stable, powiem wam, jestem pod wrażeniem. Rozmawiajmy z Jenną. O, to było wspaniałe! Bardzo dobra robota. Naprawdę bardzo dobrze pracujesz ze swoim koniem. Myślę, że teraz jesteś gotowa na jakieś bardziej poważne jeżdżenie i tak jak obiecałam, możesz teraz galopować poza jakby murami stajni Moorland. Co, wywalone, nie robimy tych zadań, bo już wiemy, że jest kurczę fajna rozgrywka. Sprawdźmy sobie te miejsca, bo ja jestem ich bardzo, bardzo ciekawa. Tutaj tą opuszczoną stajnię. Widzę tutaj z daleka nawet miejsca na mistrzostwa. Tutaj jest chyba Fort Pinta? To miało być chyba Fort Pinta? Nie mam zielonego pojęcia. O, mamy tutaj nawet kowala. Ej, nie ma opcji. Jestem ciekawa, do jakiego momentu w ogóle idzie ta fabuła. Może to jest zamek? To chyba jest zamek. Mamy normalnie wejście do Fortu Pinta. Wchodzimy sobie przez bramę. To jest w ogóle... Wow! Ej, no nie ma opcji. To jest super. Mamy stajnię, mamy... Nie no, powiem wam, naprawdę myślę, że było postaranko nad tą grą. Myślę, że ona by miała największy potencjał z tych wszystkich i faktycznie można by było coś z tym zrobić ciekawego. Także co, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Myślę, że nie muszę wam mówić, która gra wypadła najlepiej w dzisiejszym odcinku, ale może wy macie inną opinię i chcecie się nią podzielić w komentarzach. Piszcie również, czy chcecie dalszą kontynuację tej serii, w której testuję gry na Robloxie o tematyce Star Stable. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, miłego dnia, wieczoru, nocy, niezależnie kiedy to oglądacie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa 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 pa!